Czy wiesz, że szklana butelka rozkłada się bardzo długo, nawet więcej niż 4000 lat? Do pojemnika na szkło może trafiać tylko szkło opakowaniowe. Szklanki, lustro czy szyby to inny rodzaj szkła i wyrzucamy je do śmieci zmieszanych. Szkło jest jednym z nielicznych materiałów, które można recyklingować bez utraty jakości, co oznacza, że może być przetwarzane nieskończenie wiele razy. Czy wiesz, że recykling szkła jest bardzo prosty, a równocześnie oszczędza energię i surowce? Przerobienie tony szkła pozwala zaoszczędzić około 1,2 tony surowców naturalnych, takich jak piasek, soda i wapno. Śmieci wcale nie są bezwartościowe. Zawierają cenne elementy, mogą zostać przetworzone i wykorzystane ponownie. Mogą też służyć do robienia naukowych doświadczeń. Jeśli masz w domu pusty słoik, nie wyrzucaj go od razu do śmieci. Zanim trafi do zielonego pojemnika na odpady ze szkła, tego typu opakowanie możesz użyć kilka razy, na przykład do przechowywania jedzenia. Ale może także posłużyć do wykonania eksperymentu. Spróbujemy? Do przeprowadzenia eksperymentu potrzebny będzie słoik, woda, plastikowa figurka, może to być zwierzak albo chłopek z Lego. Zaczynamy. Do pustego słoika włóż figurkę i przyjrzyj się jej dokładnie przez ścianki słoika. Teraz powoli wlewaj do słoika wodę. Zatrzymaj się na chwilę, gdy woda będzie zakrywała połowę wysokości figurki. Popatrz na nią jeszcze raz przez ścianki słoika. Czy nie masz wrażenia, że ta część figurki, która znajduje się pod wodą, znacznie się pogrubiła? Wiecie, dlaczego tak się dzieje? To nie figurka zmienia kształt, tylko promienie światła inaczej biegną w wodzie, a inaczej w powietrzu, powodując czasami dziwne sytuacje. Inna to ta ze złamanym ołówkiem. Wyciągnij figurkę i wsadź do słoika ołówek. Popatrz na niego z boku przez ścianki słoika. Czy nie wydaje ci się, że w miejscu, w którym kończy się powierzchnia wody, ołówek wygląda na złamany, a przecież złamany wcale nie jest? To promienie światła są inaczej załamywane na granicy wody i powietrza. I to zjawisko jest odpowiedzialne za takie dziwne obrazy. Po zabawie pamiętaj, że słoiki, słoiczki i szklane butelki to fachowo mówiąc szkło opakowaniowe. Takie szkło wyrzuca się do zielonego worka lub pojemnika na szkło.
Serię zrealizowano w ramach publicznych kampanii edukacyjnych RLG Repack, Polska Organizacja Odzysku Opakowań S.A.